Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w grze Sunkenland. Jak widzieliście, był już pierwszy odcinek pokazania gry. Znaczy pokazania gry, pokazania tego, że zrobiłem sobie postać. Niestety troszkę przylagowała mi gra. Zmniejszyłem. Dobra, mamy balę. Od razu co mogę powiedzieć na początku? Gra jest podobna, przypomina mi Rafta i Stranded Deep. Dobra. Okej. Czyli z tego już robię, widzę, dziwne. Na F jest zbieranie. Dobra, co będzie w kontenerze? E... Aha, tu jest mój backpack. Dobra, czyli to mogę... Rubber duck, dekoracja i bandaż. Ok, jak teraz wyjść z... E... Czekajcie. E... Sort, take all, dobra. Dobra, mamy patyki. Myślę, że to się może nam przydać. Wiecie co, muszę sobie jeszcze zrobić yy, mouse sensitivity. O, jest lepiej, tak jest. Mogę wychodzić po górach, tu mogę, a tu? O, tu też mogę. Spoko. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Tam już jest jakaś fajna baza. Z tego co widzę. Tam też jest coś ciekawego. Nie, no widać, że tu jest naprawdę, jest, już widzę w tej grze potencjał. Naprawdę już widzę w tej grze potencjał.
Dobra, to teraz tak. Eee, ustawienia, kontroler. Aha, to jest na ten, ale ja nie chcę. Eee... Dobra, to chciałem. Hmm. Gdzie jest tutaj? Aha, jest inventory. Building menu. O, jest na B. Quest menu, czyli to co, tu jeszcze jakieś questy będą? W A S D to spoko, wiadomo, że zawsze to jest chodzenie, jump, spacja spoko, crouch, sprint, yy, dobra, mouse, aha, dobra, to coś tu mamy, strawberry, o, czyli mamy już jakieś e, truskawki, strawberry. Dobra, czyli możemy... Tu jeszcze widzę jedne. Z tego co widzę na razie nie widzę tutaj żadnych zwierząt na wyspie. Dobra, chodźmy, może postawmy jakąś pierwszą, pierwszy domek, pierwszą bazę albo coś takiego. Szczerze myślę sobie się tutaj wybudować. Tu jest dość spoko, będziemy wszystko widzieć dookoła. Dobra, B. Wooden foundation, czyli fundamenty, ściana, ściana z drzwiami, ściana z oknem, drewniana podłoga. Tego, aha, to już jest metalowe, dobra, czyli tak. Aha, i tutaj nie mogę stawiać, tak? Return. A jakbym chciał, o, dobra, czyli mogę. Dobra, tu już nie mogę, bo zabrakło mi materiałów, czyli idziemy ścinać drzewa. <clears throat> To jest moje zadanie na teraz. Ścinanie drzew. Dawaj mi moją siekierę. No trzeba przyznać, że trochę to ścinanie trwa. Niestety.
Na razie nie spotkałem żadnego zwierzęcia na tej wyspie, więc nie jest źle, bo w Stranded Deep to były od razu jakieś yy, kraby, jakieś rekiny w wodzie i takie inne duperele. Dobra. To sobie pozbieramy wszystko. Dobra, myślę, że spoko. To mogę rozwalić? Co z tego wyjdzie? Dobra, z tego będą patyki. Okej, spoko. O, tu jest jeszcze jakiś namiot. Aha, tego nie mogę zużyć. O, przechodzę przez tekstury, ale jaja. No, gra jest we wczesnym dostępie, więc też nie ma się do czego przypieprzać, ale pomysł zrobili fajny, bo zrobili po prostu coś takiego, że połączyli Rafta z Rustem, czyli mamy generalnie Rafta z Rustem, no albo można powiedzieć też, czekajcie, mam jeszcze ściąć jedno drzewo, albo można powiedzieć, że też Stranded Deep, bo bardzo mi to przypomina właśnie te wysepki i tak dalej. Bardzo mi przypomina właśnie Stranded Deep z tym pływaniem, tylko że tam mieliśmy od razu ponton i tak dalej, ale można było robić swo-, swoje łódki. Grałem w Stranded Deep, jak było za darmo na Epic Games Store. Dobra, na shifcie sprint. Czyli tak czy tak musimy postawić fundamenty, więc znowu B. Dobra, tu możemy dołożyć, tu możemy dołożyć, tu możemy rozbudować jeszcze tak. Ok. I, i teraz pytanie, czy je, aha, ja nie będę już mógł tutaj... A, będę mógł wejść, dobra. Skoro będę mógł wejść, tu wchodzi sześć. Aha, czyli wchodzi sześć wszędzie. Dobra, myślę, że taką platformę na razie sobie zrobimy. Domek już wygląda w miarę jakoś tam, ale już nie mamy niestety materiałów, więc zetnę tutaj. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy mi starczy drzew na zbudowanie całej bazy. Będę chciał się też wybrać gdzieś na jakąś eksplorację. Nie wiem, czy w tym odcinku, ale gra, trzeba przyznać, bardzo mi się podoba. Zresztą, wiecie, ja już dawno mówiłem o tym, jak zakładałem kanał, że ja jestem graczem survivalowym.
I lubię właśnie craftowanie, zbieranie surowców i tak dalej. W samym Valheimie bodajże, nie wiem czy nie mam z trzysta godzin. Tylko że po prostu tam już odpadłem, bo tam był za duży grind. Po prostu wkurzało mnie to, że na przykład na jedną zbroję z żelaza na przykład trzeba było... O, tu coś jeszcze mamy. Weźmy wszystko. A te metale? Aha, te metale nie można nic z tym zrobić. Chodźmy obejrzeć jeszcze wyspę dookoła, czy tu gdzieś coś może będzie ciekawego. Tu mamy fundamenty nasze. O, jest coś. Halo, panie krabie, czy ja mogę cię trafić? Nie. A czy ja mogę zbudować e, inwentory? Nie. Build. Aha, research table. Tu jest dom. Tu mamy jakieś do gotowania. Scrap metal i komponenty. Scrap metal i komponenty. Dobra, mamy grzyby. Widzę, że mamy już połowę. Hmm. Czekajcie, w sumie ja miałem iść zwiedzić wyspę, więc tak. Zetniemy sobie to drzewo przy okazji, jak będę chciał tam budować y, ściany i tak dalej. Okej, spoko, ale trzeba przyznać, że naprawdę yy, graficznie może ta gra nie jest jakaś piękna aż tak bardzo, ale graficznie i to, jak na przykład się ścina drzewo czy coś, to bardzo mi to właśnie przypomina Stranded Deep. Troszkę się ugrałem tam, zbudowałem co nieco jakieś łódki i tak dalej, pływałem, rozbudowałem się bazy i tak dalej, więc muszę przyznać, że gra mi się podobała, chociaż nie było za bardzo co tam robić. Z tego co widzę, Snukeland, bodajże Sunkenland, o przepraszam. Dobra, czy tak, tu zostały nam dwa drzewa. Wyjdźmy na górę, bo tam będzie widać lepiej.
Tu zostało nam jeszcze jedno drzewo. I zostało drzewo, dwa drzewa tam. Więcej drzew nie widać. Dobra. Wchodzimy B, domek. Dobra, co ja chcę? Ja chcę ściana z oknem, niech będzie. Nie tu. Eee, czekajcie, jak, jak się teraz tego pozbyć? Hmm. B. Wooden floor, wooden roof. Hmm. Przepraszam. Muszę wejść w ustawienia i zobaczyć, jak reloada, może R. Hmm. Hmm. Jedynie co mi pokazuje to... Hmm. Trochę mi to nie pasuje ta ściana tutaj. Serio. Ale dobra, widzę, że się robię głodny. Fishing bite, ok. Mamy grzyby. Grzyby dają plus dziesięć tu, a truskawki dają dziesięć i thirst. Co to jest thirst plus dziesięć? Mamy węgiel. Aha, nie mogę tego przełożyć, czyli tak jest po piętnaście, tak jakby. O, tu jest, dobra. Wooden spear. Wykraftujmy sobie i włócznie przełóżmy sobie tutaj. Okej, mam. Chodźmy zobaczyć, a czy jak spadnę z... O, są obrażenia jakieś. Widziałem obrażenia. Dobra, no pytanie, gdzie jest krabik?
Troszkę przycina tą grę. Krabika nie widzę, ale za to możemy, myślę, myślę, że możemy... O! Czekaj, nie wiem, czy dostał. Krabik. Dobra, mamy jedno mięsko kraba. Ale teraz możemy zanurkować i popatrzeć pod wodę. Co tu jest jeszcze ciekawego? Dobra, widzę, że z shiftem płyniemy szybciej. O! Dobra, z samochodów jest scrap metal. Okej. Spoko. Tu już chyba widzę jeszcze jednego krabika. Tak jest, mamy dwa krabiki. I cóż, z tego co widzę idzie noc. Więc wróćmy do naszej, powiedzmy, pierwszych fundamentów. Niestety ta ściana mi się tu nie podoba. I też, szczerze powiedziawszy, nie wiem czy... No, niestety to nie znika. Okej, zjedzmy coś. Hunger plus piętnaście. No nie powiedziałbym, że to jakoś się najadłem. Chociaż trochę podniosło, nie powiem, że nie. Truskawki bardziej, a grzyby spoko. Znaczy się spoko, on tak dziwnie, nie wiem, zakaszlał, zakichnął, nie wiem co to się stało. No dobra, przy tym zachodzie słońca was żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się. Cześć.